Dzień dobry kochani, w kolejnej serii pytań. Dzisiaj znowu mam e, fantastyczne pytanie do Marcina. E, powiedz mi, czy warto zadawać e, rodzicom pytania biznesowe i radzić się rodziców albo znajomych w kwestii biznesu?
Mm, to zależy.
Od czego?
No, od bardzo istotnej rzeczy. Jeśli e, mama jest e, doświadczonym e, przedsiębiorcą, e, prowadzi biznes wiele lat i ma całkowity inny punkt widzenia niż człowiek etatowy lub mama, która całe życie pracowała, nie wiem, w szkole albo w jakiejś fabryce, albo w sklepie i teraz wy, zakładając biznes, próbujecie się doradzić kogoś, kto absolutnie nie ma obrazu tego, jak wygląda budowanie takiego biznesu. Czy to znajomych, czy rodziców, czy kogokolwiek. Większość z Was niestety w swoim gronie ma osoby bardzo podobne do siebie i chcecie się ich radzić, mało tego, z nimi dyskutujecie na ten temat, a oni Was tylko wciągają w dół, nie mają żadnych mądrych argumentacji, czy coś działa, czy nie. No bo skąd mają wiedzieć, jak nigdy nie zrobili nic, nic nie sprzedali, nikogo nigdy nie zatrudnili, nie znają ustaw, nie znają e, form płatności, nie znają się na podatkach, nie potrafią dodać dwa plus dwa. Więc kiedy się radzić i kogo? No kogoś, najlepiej znaleźć sobie kogoś, kto w danej branży, w waszej branży, na przykład fizjoterapii, przeszedł już jakąś ścieżkę, wydeptał ją, sprawdził narzędzia i to ma sens. I wtedy radźcie się, a nie traćcie czasu na to, co nie ma sensu. Więc...
A co jeśli fizjoterapeuta radzi się swojego księgowego, na przykład chce otworzyć spółkę i księgowy kategorycznie odradza zakładania, otwierania spółki?
Mhm. No i to jest na tej samej, na tej samej zasadzie. Zazwyczaj firma, która prowadzi działalności gospodarcze, nie ma pojęcia o prowadzeniu spółki i udaje, że wie coś na ten temat, no bo normalnie jak założycie spółkę, to straci klienta. Więc sam nie prowadzi spółki, więc dla niego spółki są B. Więc wam nie doradzi. Więc musicie znaleźć doradcę podatkowego, doradcę biznesowego, który zjadł zęby na tym i prowadzi pewne spółki, spółki cywilne, spółki z o o, nie wiem, spółki akcyjne i wtedy ma to sens, żeby z kimś gadać w ogóle, nie? Więc zawsze przetarte ścieżki, radźcie się naprawdę o ludzi, którzy mają o tym pojęcie, a nie traćcie czasu na to, żeby na urodzinach gadać o biznesie, na urodzinach zjedzcie się ciastko, pogadajcie o pogodzie i tyle.
A jak chcecie się doradzić w kwestii marketingu, to do mnie. To co? Do następnego.
No, trzymajcie się, hej.